Proszę Państwa, oto Mietek Szeryf. Patroluje on właśnie tą pustą ulicę. Panie, gdzie, a nie, zaraz, on wiedzie. Mietek, uciekaj! Mietek, żyjesz? Nie, ciebie tam nawet nie było. A więc ja witam Państwa w tej grze. W tej grze. Wracamy do starego kontentu. Może niektórzy się cieszą, może niektórzy nie. I dzisiaj sobie nagrywam. Uuu. A weźmy sobie to. Wracamy do starego kontentu, no bo jak sobie tak powtórzyłem. O, panie, jest za auto. A, wczytuję się jeszcze. <clears throat> Ja wracamy do starego kontentu, ponieważ według mnie był nawet git. O, dobra, możemy jechać. Możemy jechać? Patrzcie, jaka fura. Hamulce trochę. Driftuję. Chyba. Rozpędźmy się może na maksymalną Co? Nie wiem, gdzie jest. Ja nawet nie wiem, czy ona jest. O! Co to się stało? Więc jak już mówiłem, rozpędźmy się do jakiejś ładnej prędkości. Uuu. Jakby co, tu nie ma w tych kilometrach tylko mam w milach, nie? Może trochę przeszkadzać niektórym. Niektórym nie. O! O! Okej. A więc weźmy sobie teraz jakąś inną mapę. Gdzieś, gdzie są jakieś zabudowania może. W sumie to może być to. To mi się podoba. Uuu. Chyba tu będzie ciekawie. No i dobra, zaspiliśmy się tutaj. O, ciekawe miejsce, chociaż nie wygląda jakoś specjalnie zaludnione. Weźmy jakieś... Specjalnie do tego odcinka pobiorę moda na Mietków. Niestety musimy sobie poradzić bez Mietka, ponieważ edukacja w polskich szkołach nie pozwala na takie umiejętności. Jednakże dowiedziałem się, jak możemy latać. Patrzcie. Pyk. Cyk. Sium. Ups. Dobra. Teraz nie powinno nam nic wyrwać, tylko powinniśmy... Jeszcze raz. Wezmę może za coś, co nie odpadnie tak szybko, na przykład koło. O, i widzicie, lecimy automatycznie. Zium. Ale widoki stąd. Pewnie każdy, kto tutaj by pracował jako ambulans, ten, kto kieruje karetką, pewnie ma ładne widoki.
Gorzej z lądowaniem. Pobawmy się może teraz na tym torze, chociaż jednak, no, nie wiem, jak tu wejść. Więc proszę Państwa, patrzcie. Ups. Tum, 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 tum. A jeszcze się ustawi ten na koła. Dobra, i teraz możemy się trochę pobawić w tym torze. Weźmy się może rozpędźmy. Weźmy się może trochę rozpędźmy. Zobaczmy, jakie prędkości osiąga to auto. Nie chcę zbytnio skręcać, bo to mi zaraz zdriftuje. A ja aut nie umiem prowadzić. Ło! O, już myślałem, że będzie dachowanie. Koło. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie może nam uciec. Nie da rady. Czekaj. Nie, ja po nie idę, ja po prostu po nie idę, nie? O, ups. Nie no, ja temu kołu nie pozwolę uciec. Gonimy je. To tak nie może być. Co to jest, lusterko? Dobra, żeby było szybciej już. Cheat activated. Ups. Dobra, cheat activated. Ej, co jest z tym? Halo, halo. Wy. <laughs> Jakie dźwięki wydaje, jak się wkurzam, patrzcie. Cyk. Dobra. Dobra, może trochę przesadziłem. Do tyłu. Chodźmy, gonimy auto. Znaczy, gonimy koło. Od auta. Tu jest. O! Ale ścinka była. I tak na koniec przejdźmy się jeszcze może tym autkiem. No komu się chce jeździć? No przyznajmy się, lepiej latać. Ja tego nie mógł złapać. Po co jeździć? Lepiej latać, co nie? Zobaczymy, czy zdążę wszystko powiedzieć, co miałem powiedzieć, a zanim spadnę. 5 łapek w górę to kolejny odcinek. Benz.